Czesław, Czesław, jesteś tam?
No, tak, jestem, szefie, ale nie mam dla ciebie tego raportu o ludziach jeszcze. Ale będzie we wtorek, no najpóźniej w czwartek.
Czesław, ty mi od tygodni obiecujesz, że zdasz mi w końcu ten raport z człowieków i za każdym razem mówisz wtorek lub czwartek. A czemu nie środa?
Ze środą to jest trochę problem, szefie, bo no tak, rano to mam paznokcie, potem wybielanie skóry, no i siłownia wieczorem. Ale niech szef się nie denerwuje. Sam mi pan kazał upodobnić się do ludzi.
Dobra. Jak nie masz jeszcze tego raportu, to daj cokolwiek. Jakieś ploteczki?
Dobra, to takie parę ogólników szefowi powiem, żeby nie było, że się tu obijałem czy coś. To niech dowódca słucha. Ogólnie to człowieki są różne. Na przykład jedni jedzą, żeby żyć, drudzy żyją, żeby jeść. Albo to, ale to pewnie szef mi i tak nie uwierzy. Są ludzie, którzy używają głowy do przemieszczania ciała, zamiast ciała do przemieszczania głowy, no jak my.
No ciekawe, ciekawe. Ale miałeś schwytać jakiegoś człowieka i dowiedzieć się czegoś od niego o ludziach.
No i właśnie udało mi się fajnego człowieka schwytać. Ma złote włosy i wielkie no takie, no, oczy.
I dopiero teraz mi o tym mówisz? To przesłuchaj tego człowieka teraz. A ja sobie popatrzę i wyciągnę jakieś może wnioski, bo na ten twój raport to się pewnie szybko nie doczekam.
Szefie, ale o co mam tego człowieka zapytać?
Czesław, no wypytaj się go po prostu o to, czego najbardziej nie ogarniamy, czyli o ten ich system finansowy i te przekręty z pieniędzmi, o których ciągle huczy w tych ich internetach.
No dobra, złotowłosy człowieku o ponętnych, wielkich oczach. Skąd się biorą te wasze pieniądze i co to jest ta cała inflacja?
Nic ci nie powiem. Choćbyś mnie torturował, nie pisnę ani słówka.
Gadaj, co wiesz, bo nie dostaniesz więcej swojej lawendowej latte i tych bezglutenowych przekąsek.
Nie brutalu, tylko nie moje bezglutenowe przekąski. Powiem wszystko, powiem. Pieniądze to przecież z bankomatu się biorą. Każde dziecko to wie.
A ta inflacja?
A to ona to jest wtedy, jak w bankomacie jest za mało pieniędzy i nie starcza mi na to, co chcę sobie akurat kupić.
A te wasze podatki? A te wszystkie wałki finansowe? No i jeszcze co to są te stopy? No procentowe.
Podatki to przecież bogaci tylko płacą. Oglądałbyś wiadomości, to byś wiedział głąbie. Wałki to ja będę miała niedługo na brzuchu, jak mnie stąd nie wypuścisz i w końcu nie pójdę na siłownię. A stopy to ja mam przez ciebie zmarznięte. Dałbyś tu jakiś dywan czy coś.